Wsi spokojna, wsi wesoła. Tak pisał kiedyś Jan Kochanowski. Dlaczego od tego zaczynamy? Bo Robert, Pakuła Nieruchomości, gdzie gości?
Dzisiaj w Niemirowicach gości i jestem zaskoczony tym, jak zaczęła Kasia.
Gości.
Zawsze mnie zaskakuje, że łączy Pakuła Nieruchomości z Kochanowskim. To taka wielka nobilitacja. A my co dzisiaj zaczynamy?
No cóż, zaczynamy czas grillowania i działek sprzedawania. Bo jesteśmy gdzie? W Niemirowicach. Tutaj może być, co ja tu widzę? Ja tu widzę biegające psy.
Kucyki.
Kucyki.
Spokojną rodzinę, która się relaksuje od warszawskiego zgiełku i ucieka od pandemii.
Tak, która przyjeżdża z Warszawy w niecałe
40 minut. Słuchajcie, jeżeli chodzi o lokalizację, a to jest w nieruchomości najważniejsze i kluczowe, to jest ona nieziemska. Tak jak powiedziała Kasia, czy ja przed chwilą, 40 minut, tyle jechaliśmy ze Szczęśliwic, trasą Gierkówką, czyli katowicką, czyli dla młodzieży S8, ci, którzy nie pamiętają tych dwóch wcześniejszych nazw, i jest się w wymarzonej ciszy i enklawie. Pozwoliliśmy sobie zagrillować i rozpocząć sezon, opierając się o lokalnych produktach. Byliśmy wczoraj, nabyliśmy tu w lokalnym sklepie Dino, 4 km stąd trochę kiełbasek, a wybór piwa nie był też przypadkowy. Dlaczego Złoty Bażant? Dlatego, że tu w tej okolicy jest sporo bażantów, co może zobaczymy i usłyszymy.
Ja myślę, że hitem jest taka pustka kiszona, ponieważ została kupiona w takim małym lokalnym sklepiku z dużej drewnianej beczki.
Beczki.
Taka naprawdę creme de la creme, aż skosztuje. No cóż,
To co, może jeszcze troszkę informacji. 7300 metrów. Jest uwaga dla koneserów, jest miejscowy plan. Możemy zrobić tutaj zabudowę zagrodową, mieszkaniową, czy nawet małą usługową. Co więcej, 40 minut, jesteś tutaj, odpoczywasz, grillujesz tak jak my teraz. Jeśli chcecie uzyskać więcej wiadomości o tej nieruchomości, kontaktujemy się z...
Pakuła Nieruchomości. I uwaga, gdy klient ma świadomość, to kupi nieruchomość. Lecz gdy zbyt długo myśli, się zastanawia, to wtedy inny oferent się Pojawia.
Pojawia. I zobaczcie, Kasia nie przypadkowo <laughs> zaczęła dzisiaj o wsi spokojnej, o Kochanowskim i sama zaczyna tutaj
Coś wierszować, tak.
wierszować i grilla kosztować.
A ponieważ są już zapytania odnośnie tej działki, dlatego trzeba się spieszyć.
Jak widzicie, mamy tylko jedną szklankę, dlatego że ktoś nie śpi, a być spać mógł ktoś.
Mógł ktoś.
Taka już moja rola.
Więc ja śpię, a nie śpi ktoś.
Tak jest. Zapraszamy, kontaktujcie się z nami, a dla Was wszystkich dobrego tygodnia.